新着メールですよ、先輩。
Siemaneczko, żeby nie było, że tylko BMW naprawiamy, jakieś inne Fordy. Dzisiaj jest taki piękny silnik po naprawie, który chodził po prostu lipnie. Mamy mały test monety. Trochę tam rusza się minimalnie, ale powiem wam szczerze, jak na diesla i Audi na piezoelektrycznych wtryskach po regeneracji, to tak chodzą te silniki. Nic, dosłownie nic nie czuć w samochodzie, żeby silnik pracował. Ja to jestem w szoku, że można zrobić tak fajnie robotę. Tu mamy korekty na wtryskiwaczach. I nagrywam to po to, żeby jeszcze raz udowodnić ludziom, którzy mają przebiegi już tych 500 tysięcy, bo magicznie z Niemiec ten licznik wiadomo, że się cofa, przejeżdżając przez Odrę, że taki samochód na rozrząd, jak ma już przejechane te 500 tysięcy, mimo że na liczniku będzie 300 czy 350, należy przy rozrządzie właśnie zrobić to, co w poprzednich filmach mówiłem. Wyczyścić kompletnie cały dolot, sprawdzić turbiny, zrobić, jeżeli trzeba, interkulery, rury powymieniać te, które już są napuchnięte od oleju, jak się dodaje gazu, to ona się robi dwa razy większa, mimo że ona jest szczelna, ale to daje to, że te turbolak się zwiększa. Interkulerów olej trzeba wszystko to wylać, to trzeba wyczyścić całe w środku, silnik cały to kurna nagar, to wszystko trzeba wywalić, prawda? Ostatecznie zregenerować, chociaż sprawdzić. Tutaj były sprawdzone i zregenerowane wtryski, co już widzicie, że można na turbo dieslu TDI starym kapciu, bo to jest już stary samochód, nie ma co się oszukiwać, ma już swoje lata, postawić monetę i będzie ona stała, będzie chodził jak nowy. Ale niestety trzeba zainwestować w to pieniądze. No, albo robić, albo jeździć, aż zarżnieć. No bo jeżeli ktoś wpada, jak chce tylko rozrząd, tylko rozrząd, a potem za 20 tysięcy do mnie przyjedzie, że mu się silnik zesrał na przykład, bo rozrząd przeskoczył. A co się okazało? Syf, nagar wpadł, tłok nie mógł tego wszystkiego zgnieść, poszedł pod zawór, przestawiło wałek. Dziękuję, po robocie i do mnie przyjdziesz na gwarancję. Dlatego ja takich rzeczy, samych rozrządów przy dużych przebiegach, przy silnikach nie robię. Po prostu odsyłam do innej firmy, mówię, przepraszam, nie. Albo robimy po mojemu, czy robimy wszystko dobrze, tak żeby wchodził ten silnik, tak jak widzieliście, igła, albo nie robię go w ogóle. I tym miłym akcentem kończę w końcu to Audi. No zresztą widzieliście, jak pięknie chodzi. Będzie klient zadowolony, ma mocy od... Bło, to jest <laughs> chyba jedno z najfajniejszych silników, jakie robiłem dawno. Już nie robiłem Audi, które tak zapierdala, co nie? Mimo że to jest fabryczny silnik, fabryczna mapa. Także trzymajcie się, pamiętajcie też o specyfikacji oleju do tego silnika, żeby lać taki jak potrzeba. Dobra, hej i pamiętajcie o kanale na YouTubie, który tam pomalutku rozwijam. Tam będą pomoce techniczne przy naprawach aut dla nowych mechaników. Trzymajcie się, hej!